Hejka, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, w jaki sposób nigdy się nie nauczycie spawać. Jeżeli będziecie popełniać te błędy, dzisiaj siedem podpunktów zrobiłem na temat właśnie błędów, jakie ludzie popełniają i nigdy, przenigdy tacy ludzie nie będą dobrymi spawaczami. Nie tylko spawaczami, bo to jest w każdej innej dziedzinie tak samo. Istotne rzeczy, które, które po prostu trzeba nauczyć się, które trzeba sobie zakodować w głowie i wtedy na pewno będzie dobrze. Punkt pierwszy. Jeżeli zawsze, zawsze to ktoś będzie poprawiał za ciebie. Ja się spotkałem wielokrotnie z takim właśnie podejściem. Starzy spawacze, którzy, którzy nie potrafili za dobrze spawać, a może potrafili, tylko im się nie chciało już po trzydziestu, czterdziestu latach spawania. Brali i po prostu e, tak na odwal się spawali, a później po prostu przychodził młody, brał szlifierkę, trzpieniówkę, obijak i poprawiał po nich. I tacy ludzie już, już nigdy, przenigdy nie będą na pewno dobrymi spawaczami, bo zawsze kto, wiedzą o tym, że ktoś będzie po nich poprawiał. Tak samo właśnie jest na początku, na środku, na końcu, przez całą karierę. Jeżeli ktoś zacznie po was właśnie poprawiać te rzeczy, to nie nauczycie się. Co by tutaj... Myślę, że to wszystko w tym, w tym podpunkcie pierwszym, bo nie ma co się w ogóle roz, roz, rozgadywać na ten temat, bo sami wiecie, jak to wygląda. Następny punkt. Myślenie. Kiedyś taki, taki kolega powiedział mi, że było gorzej i klaskali. Właśnie takie podejście, że można, można coś zrobić. Ktoś kiedyś gdzieś tam zrobił i przeszło i gorzej było. I tak się po prostu sugeruje ktoś, że będziemy po prostu robić tak, a, a nuż przejdzie. Więc to taki drugi punkt.
Następny punkt, punkt trzeci. Właśnie. Na jedno może być, na drugie nie może być. Takie właśnie kiedyś słyszałem, że a tutaj nie trzeba ładnie spawać, bo to później pójdzie w ziemię, później to będzie do orania ziemi, jakaś maszyna rolnicza, to tam nie trzeba się starać. Ale jak będziemy robić coś na przykład dla, nie wiem, jakiegoś offshore'u, gdzie właśnie na offshore'ach trzeba, trzeba dbać, bo to idzie później jakaś platforma, jakieś wymogi są, to tam trzeba się postarać. I właśnie to jest takie głupie myślenie, że tam, gdzie myśli się, że to jest niepotrzebne, to się spawa gorzej, a gdzie indziej, jak już trzeba się starać, to się spawa lepiej, bo w końcu summa summarum przyjdzie do tego, że naprawdę nie będziecie umieli spawać. Ja uważam, że nieważne co spawam, zawsze spawam na sto procent, nawet na sto dwadzieścia procent staram się zrobić to jak najlepiej, czy to jest bardziej czy mniej istotne, ale zawsze to spawam dobrze. Nie rozumiem właśnie ludzi, którzy mają myślenie, że a to tam niepotrzebnie, to nie trzeba ładnie, co nie? No jak nie trzeba ładnie? Ja uważam, że zawsze się spawa ładnie. No nie, nie ma czegoś takiego, że nie spawasz ładnie. Jeżeli nie będziecie, jeżeli będziecie tak myśleć jak ja, to na pewno daleko zajdziecie, bo zawsze poprawicie, zawsze wyszlifujecie. Jeżeli będzie naprawdę brzydko zrobione, wyszlifujecie, pospawacie jeszcze raz, żeby było naprawdę, naprawdę dobrze. Lecimy dalej. Czekajcie, numer, ja mam tu karteczkę, bo wiecie o tym, <laughs> z pamięcią to jest, to nie przespawanie, to po prostu tak już po prostu jest, że, że pamięć szwankuje. Jedni mówią, że to z wiekiem, ja miałem dwadzieścia czy piętnaście lat, też miałem taki problem z pamięcią. Może za bardzo jestem rozczepany, za dużo mam w głowie różnych pomysłów, różnych, różnych rzeczy jeszcze do wykonania i dlatego. Więc wolę sobie zapisać na kartce. Wielu, wielu youtuberów robi to, wtedy jest bardziej to takie wszystko poukładane. Lecimy dalej. Numer cztery. Tutaj nikt nie zobaczy. O właśnie, to też właśnie czasami jest tak, spawamy daną konstrukcję i wiemy na przykład, że robimy, robimy jakiś dźwig i z przodu wszystko będzie widać, a tam z tyłu to nikt nie zobaczy. Więc tam się nie będziemy starać. Z przodu będziemy się starać. Tutaj z tyłu podgonimy robotę, bo szybko, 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 byle jak, a z przodu będziemy mieli czas, żeby zrobić to ładnie, starannie. Nie można tak myśleć. Pamiętajcie, że zawsze na wszystko jest odpowiedni czas. Nawet jeżeli was gonią, to wtedy wprost powiedzcie, czy chcecie, żeby było szybko, a beznadziejnie. Nie będę tu przeklinał, bo nie wypada, ale Szybko, a no kaszana, czy wolno, a ładnie. Bo tak, bo tak się nie da zrobić szybko i ładnie, bo często właśnie y, trzeba poświęcić czas na to często. Cały czas, zawsze trzeba poświęcać czas na to, żeby było coś ładnie. Ja już po latach nauczyłem się, że potrafię też szybko i ładnie, bo troszeczkę miałem y, ciężką szkołę, jak zaczynałem spawać. Y, na samym początku po prostu nauczyli mnie, jak to się szybko spawa na dużych parametrach. I już się tego nauczyłem, ale generalnie wiem, że na wiele rzeczy potrzeba czasu, na przykład przy spawaniu rur. No nikt mnie nigdy nie mógł pogonić, bo, bo rury to jest coś, na czym naprawdę trzeba dużo czasu spędzić. Lepiej zmniejszyć parametry, bo jak ktoś spawa rury, to wiecie sami, po prostu nic z tego nie będzie. Następny punkt, lecimy dalej. Czekajcie. A, numer piąty. Będzie zakryte. I właśnie tutaj Wam taki przykład chcę podać. Pracowałem w Polsce i spawaliśmy takie, pamiętam, był taki heb zrobiony, dwuteownik, jak ktoś nie wie co to heb, to dwuteownik. I w ten, w ten dwuteownik wchodziły takie blachy i powstawała taka skrzynka. Tą skrzynkę spawało się w środku, były ładnie pioniki, poziomy. I później te skrzyneczki miały być zakrywane, później przychodził na nie słupek łączący. No i kontrolerzy, którzy, którzy przychodzili to odbierać, po prostu chcieli po prostu, żeby było to idealnie. Było nawet tam pryskane magnesem, nie mogło być żadnego odpryska, nic. A później jak zostało to zakrywane, to była taka szpara i te wszystko, to wszystko jak się spawało, ten przetop, to wszystko leciało do środka. To był idiotyzm, to był idiotyzm, ale co nie zmienia faktu, że trzeba by było w środku naprawdę ładnie pospawać. I, i, i idiotyzmem dla mnie było czyszczenie tego wszystkiego, ale jakość tych spoin oczywiście powinna być zawsze dobra. Nawet jeżeli wiecie, że to będzie zakrywane, nie robić tam na odwal, po prostu tak samo jak wiecie, że coś będzie widoczne, ktoś będzie to oglądał, tak samo w środku weźcie, dajcie z siebie, dajcie te sto procent, bo na tym to polega. Jeżeli ktoś nie chce tego dawać, nie chce te sto procent od siebie dać, to ja uważam, że się nie nadaje do tego zawodu, bo ja uważam, że w każdym zawodzie, w którym się pracuje, który się kocha, powinno się właśnie dawać sto procent. Nie tak jak kiedyś ktoś napisał, że sto procent każdego tygodnia, że tam dwadzieścia w poniedziałek, siedemnaście we wtorek, w środę tam dwadzieścia pięć i coś tam, coś tam. Nie. sto procent każdego dnia. Wtedy wiemy, że naprawdę warto pracować, bo naprawdę lubimy tą robotę, bo Ja uważam, że ja robię zawsze naprawdę, spawam dobrze, staram się, dlatego że kocham to i dla mnie to jest wizytówka. Ja sobie, ja jak sobie gdzieś kiedyś musiałem coś szybko przejechać i bo nawet nie było oczyszczone i gdzieś mi się to zawinęło, nie, nie mogłem, nie mogłem po prostu o tym myśleć. Wziąłem szlifierkę i, i wyszlifowałem i później powolutku jeszcze raz to poprawiłem. I tak powinniście mieć. Jeżeli nie będziecie tego mieli, to nic z tego nie będzie. Numer szósty. Jeszcze dwa ostatnie punkty, szósty i siódmy, yy, więc mam nadzieję, że dotrwacie do samego końca. Tłumaczenie się, że inni spawają gorzej. Najgorsza wymówka, jaką możecie sobie wbić tu w głowę. Że ktoś spawa gorzej, to wy nie musicie się tak starać. Nie. Trzeba każdego dnia być coraz lepszym i lepszym. Dla samego siebie, nie dla innych naokoło. Bo jeżeli w pewnym momencie myślicie tak, jak oni, to znaczy, że to już za długo nie potrwa i po prostu myślę, mi się nawet wydaje, że w tym momencie, co to mówicie, to już, już wam nie zależy na tej pracy. Ja, tak jak kiedyś powiedziałem, spawam już od dwa tysiące szóstego roku i jak, jak na dzień dzisiejszy jeszcze mi się nie znudziła ta praca, jeszcze lubię, z pasją idę, nowe wyzwania, zawsze, zawsze podejmuję się nowych wyzwań, więc mam nadzieję, że tak będzie do końca życia. Może nie będę pracował zawsze, na pewno nie będę pracował zawsze dla kogoś w przyszłości. Chciałbym po prostu coś sobie swojego rozkręcić, nawet malutkie rzeczy, jakieś, jakieś drobne rzeczy robić. To jest moje marzenie, ale zawsze uważam, myślę, że nawet do, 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 do tej emerytury, już na emeryturze będę zawsze coś tam sobie grzebał. Tak jak na dzień dzisiejszy, gdzieś tam w garażu sobie tu jakiś, jakiś zawias uspawam, tu sobie jakiś wieszak zrobię, to zawsze z tym będę, będę po prostu powiązany i to jest fajne. I to jest fajne. No dobra, lecimy dalej. Ostatni punkt, yy, numer siódmy i uważam chyba, że to jest taki najważniejszy, najważniejszy punkt dla wszystkich w każdych dziedzinach, w każdych zawodach. Nie słuchacie, nie słucha się krytyki. To jest najgorsze i to jest, i to jest po prostu zabójcze, bo jeżeli przychodzę do gościa, przychodzę, wielokrotnie się spotkałem, do spawacza, który po prostu coś pospawał i była tragedia. Patrzyłem się na to i mówię, chłopie, coś ty tu narobił. On, co ty chcesz? Przecież to jest dobrze. A obok jest taka, taka sama część, czy taka sama konstrukcja i jest dziesięć razy ładniej pospawane i pokazuję mu to, a on tego nie widzi, to znaczy, że ta osoba Totalnie, totalnie nie ma w sobie, no, no, nic po prostu nie rozumie. Nie potrafi, bo to nie jest krytyka, żeby kogoś zgnoić, żeby kogoś zgnębić, tylko to jest taka właśnie, jak to mówią, konstruktywna, tak? Jeżeli dobrze pamiętam te słowo, gdzieś to kiedyś właśnie słyszałem, ale to jest taka krytyka po to, żeby komuś pomóc, żeby mu polepszyć, a nie żeby go ściągnąć na dół, tylko po to, żeby on zrobił coś lepiej. On czy ona, no bo tak samo można kobietę skrytykować pozytywnie, powiedzieć błąd, bo jeżeli ktoś do mnie przyjdzie i powie: Grzesiek, to, to, to nie bardzo, trzeba by było zrobić tak i tak, słucham, próbuję i tak na tym to polega, tak się rozwijamy. A jeżeli ktoś nie toleruje żadnej, jakiejkolwiek krytyki, że za każdym razem, jeżeli ktoś przychodzi, on udaje, uważa to jako atak, że ktoś po prostu przychodzi tylko po to, żeby go wkurzyć, to już wiadomo, że nic takiej osoby nie będzie. I często to są, nawet nie, nawet nie często, to, to są czasami osoby, które dopiero zaczynają spawać, czasami osoby, które już mają ileś lat doświadczenia, a nawet starzy spawacze, do których po prostu nie dociera. Ja też po troszkę jestem osobą, która <laughs> nie przyjmuje krytyki, ale po latach troszeczkę to się zmieniło. Mam już ponad czterdzieści lat, więc troszeczkę inaczej na to patrzę. Jak miałem dwadzieścia lat, też myślałem, że jestem najmądrzejszy, najlepszy. Z racji jeszcze tego, że jak zaczynałem spawać, bardzo szybko mm, prześcignąłem starych spawaczy niektórych, którzy spawali po dziesięć piętnaście lat i, by, i to mnie dopiero wtedy napędzało, w piórka obrosłem. Ale na dzień dzisiejszy jest troszeczkę inaczej. Wiem, że młodzi ludzie przychodzą, mogą dobrze spawać, ale staram się przekazywać, przekazywać im takie pozytywne wibracje, doradzać im. I mam nadzieję, że właśnie dzięki temu kanałowi tak samo Wam tutaj doradzam, bo to są bardzo ważne rzeczy. To jest tylko siedem punktów. siedem punktów, ale bardzo... Puśćcie sobie to jeszcze raz od początku. Przeanalizujcie, spiszcie sobie na kartkę. To są takie, takie ważne rzeczy, ale dla nie, niektórzy by mogli pomyśleć, co on tutaj gada. Nie, to są naprawdę ważne rzeczy, bo jeżeli Wy zaczniecie to wszystko przestrzegać, zaczniecie myśleć w inny sposób o sobie i o innych dookoła, to na pewno będziecie number one. Na pewno na, na, będziecie naprawdę dobrymi fachowcami. I tego Wam wszystkim życzę. Na dzisiaj to wszystko. Do następnego. Czekam na komentarze oczywiście. Jeżeli ktoś uważa, że nie zgadza się ze mną, a może coś jeszcze chce dopowiedzieć, śmiało walcie. Jestem otwarty na krytykę. Trzymajcie się, cześć.
Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać e, pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu e, drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. E, mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!